Ruch Narodowy, proszę bardzo.
Panie pośle, ja bym chciał pana zapytać jako młodego polityka, jednego chyba z młodszych posłów S L D. Nie był pan y, umoczony w budowanie komunistycznego terroru. I mam właśnie takie pytanie, y, co pan sądzi o pomyśle ścigania i karania zbrodniarzy komunistycznych, powiedzmy takim sposobem, jak robiło to państwo Izrael z różnych krajów świata, ściągając zbrodniarzy?
Różnica między nami polega na tym, że ja uważam, że nie było komunizmu w Polsce, był socjalizm, a nie, komu nie komunizm. Kom komu Znaczy, no wie pan, no jak nie było komunizmu, to o czym pan mówi?
A to zwalnia od odpowiedzialności za zbrodnie? Dobrze, no to w takim razie, dobra, niech będzie, że pan ma rację, że nie było komunizmu.
To pomówmy o zbrodniach socjalistycznych.
W takim razie, jakbyśmy ich inaczej nie nazwali, po prostu zbrodniarzy systemu P R L.
Wie pan, <clears throat> jeśli ktokolwiek przekroczy uprawnienia, to jest od tego sąd i prokuratura, wie pan, a nie, a nie Dariusz Joński, który będzie teraz oceniał. Czy to ten czas, czy poprzedni.
Czyli rozumiem, że nie uważa pan, że trzeba by takie osoby ścigać, czy obniżać im emerytury, oficerom ubeckim.
Ale wie pan, od... <laughs> wie pan, naprawdę od tego są sądy i prokuratura w kraju, że jeśli ktoś przekroczy uprawnienia, to proszę bardzo, jak ma pan wiedzę na temat kogokolwiek z okresu, rozumiem, wcześniejszego, bo pan uważa wcześniejszy jako komunistyczny, ja uważam socjalistyczny, komunizm był w innych krajach, ale akurat nie w Polsce, to niech pan zgłosi do prokuratury, bo ja takich przynajmniej nie znam.